Dobrze, słuchajcie, godzina piąta z hakiem. My odśnieżamy samochody. Michał tam z Lubelskiego też już odśnieża za małżonką. Wiola, wyspałaś się?
Tak, jak najbardziej.
Dobrze się spało?
Tak.
Ciepło, prawda?
Ciepło, krótko, ale, ale
No, my tak samo. Darek zadowolony, mówi, że było świetnie. Jedziemy na drugi dzień polowania e, do kolegów koło Pińczowa. Michał też już tutaj się szykuje. Także co, no za chwilę zabramy na zbiórkę. Nie wiem, czy możemy tam filmować tak naprawdę. Ale coś ponakręcamy, ponakręcamy ze znajomymi. E, zrobimy jakiś film tak, żebyśmy coś mogli z tego uwiecznić. Więc do później. <laughs>
tak jest, na razie.
Spotkaliśmy się z Rafałem. Cześć Rafał. E, drugi dzień, bo wczoraj żeśmy polowali na drugich łowach e, ziemi włoszczowskiej, a dzisiaj polujemy tutaj w kole w Pińczowie. Niestety odprawy nie możemy wam nakręcić. Będą jakieś urywki z miotu. E, Rafał, powiedz może widzom, y, czym się zajmujesz, y, jak działasz w ogóle, bo też dosyć mocno się udzielasz, jeżeli chodzi o media społecznościowe. Masz też swój...
Ale zawodowo czym się zajmuję? Nie.
Zawodowo, jeżeli chcesz. <laughs>
Nie, żarcik. Eee, czym ja się zajmuję? No, to jest dobre pytanie w kontekście e, pytania od innego myśliwego przy okazji życzeń noworocznych. Pierwszego stycznia mówi, jakie masz plany w tym roku i czy masz jakieś postanowienia noworoczne?
Mhm.
A ja mówię, że moje postanowienie noworoczne w tym roku to jest dobrze się bawić i e, dużo polować, dużo zajmować się łowiectwem, bo to lubię robić.
I masz na to czas.
E, I mam na to czas, mogę sobie na to pozwolić, ale mm, no też przy okazji jakby też zajmuję się innymi rzeczami, recenzowaniem sprzętów, bo bardzo to lubię, optoelektronika to jest mój konik, po prostu uwielbiam grzebać, testować i tak dalej, ale przede wszystkim lubię być w lesie.
Mhm.
Lubię być w lesie, lubię, lubię wszystko, co mnie otacza. Polować oczywiście też, ale my myśliwi wiemy o tym, że polowanie czy tam naciskanie na spust to jest jakiś promil tego, tego wszystkiego, czym się, czym się zajmujemy, także być w lesie na tyle, na ile mi czas pozwoli.
Mhm. Tak.
I, i tak, i też nakręcać to, pokazać, dzielić się z tym, ale też bez przesady, to nie jest jakiś główny kierunek mojej działalności, czy tam mojego funkcjonowania w życiu w ogóle.
Spędzać miło czas, relaksować się.
E, jak najbardziej dzielić się, ale bez przesady, żebym nie chodził z kamerami i nie kręcił bez przerwy. Chcę po prostu polować, nie?
Mhm.
To tak, tym się zajmuję i takie mam plany.
Ja to odpowiem może na niektóre takie czasami dziwne komentarze, bo już nie nazwę tego inaczej, że właśnie dlaczego myśliwi w ogóle polują? No polują dlatego, że przyjdziesz na przykład do lasu w niedzielę na takie polowanie, zrelaksujesz się, głowę przewietrzysz, po całym stresie tygodniowym tak naprawdę resetujesz się i wracasz do normalnego trybu życia.
Zdecydowanie. Znaczy ja wietrzę też w tygodniu głowę, oprócz weekendu.
No. <laughs> No.
E, ja powiem więcej, że, że kiedyś jak zaczynałem, bo poluję dziesięć lat dopiero, czyli relatywnie y, krótko poluję, jak cały, znaczy krótko, no dziesięć lat no to już trochę jest, ale to, to, to nie jestem jakimś nemrodem, który poluje, nie wiem, trzydzieści lat i tak dalej.
Mhm.
E, I jak zaczynałem polować, e, i pamiętam, posadzili mnie na ambonie, było szesnaście chyba stopni mrozu i zawierucha niesamowita, nie?
Mhm.
I posadzili mi tu, tutaj, tutaj masz siadać. Już byłem myśliwym i mówię, jakim to trzeba być wariatem, żeby się tym zajmować. To jeszcze dobrze, że to było u mnie w łowisku, w kole Wiara Myśliwska, gdzie są pozamykane ambony, są, są okienka.
Wiem.
A ja mówię tak, przecież tu żaden zwierz nie przyjdzie, bo jest taka zawierucha, jakim to trzeba być wariatem. Ale oprócz tego wszystkich tych po-, elementu poznawczego, że poznajesz zwyczaje zwierzyny, że poznajesz las, dla mnie wielkim challenge'em było chodzenie po, w nocy po lesie.
Tak.
Ja się tak bałem, że byłem mokry, a chyb to miałem jak dzik postawiony. Taki byłem, taki byłem wystraszony.
A teraz?
A teraz chodzę bez problemu.
Tak.
E, nie mam najmniejszego problemu, żeby chodzić, ale mówię, jakim to trzeba być wariatem, żeby w nocy siedzieć w ogóle przy takim mrozie. Ale jak tak, jak powiedziałeś, nie? Jak e, wietrzysz głowę, nie myślisz o tym. Jeszcze dobrze, bo nie było zasięgu na tej ambonie, nie?
O, widzisz.
Rozmyślasz o różnych, o różnych rzeczach.
<laughs> Tak.
Człowiek z tego pędu nagle, nagle trafia do natury. Także to jest sens, jeden z wielu sensów, bo to jest wieloaspektowe zjawisko łowiectwo, nie?
Rafał, życzę Ci miłego łamania, częstego łamania.
Wzajemnie.
Poznaliście właśnie Rafała, Dziad Borowy, kanał na YouTubie. Także odwiedzajcie, śledźcie, subskrybujcie.
Dokładnie Hunter, Dziad Borowy. No, będę wdzięczny za subskrypcję.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak, no każdemu to pomaga, tak? No wiadomo, że jakoś te zasięgi wtedy się zwiększają, wyświetlenia, a tak naprawdę sam wiesz, ile to kosztuje pracy, żeby taki film y, zrobić.
Tak.
To nie jest godzina, dwie.
Yy, mój kanał nie jest, znaczy moje kanały w ogóle na wszystkich socialach nie są to kanały komercyjne, tylko ko-, pasjonackie kanały.
Tak. Robisz to sam z siebie, nikt za to nie płaci, yy, poświęcasz swój czas.
Yy, tak, i moja żona mówi tak, jak ci się chce to robić? Ja mówię, jakbym tego bardzo nie lubił albo nie kochał, to bym się tym nie zajmował po prostu, nie?
Dokładnie. Dobrze, dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję. Dzięki.
Dobra, słuchajcie, idziemy na pierwszy miot. Dziki podobno mają być. Widzieliśmy tam przejście dzików. Jak żeśmy nawet jechali na ten miot obstawiać. Już tu No każdy jest dobrej myśli, nawet ci, co wczoraj polowali, e, nawet mówili, że no, liczą na to, że dzisiaj będzie więcej właśnie czarnego zwierza. Zobaczymy. Teren piękny, wąwozy. Super. Czekaj, suka tam poleciała, no to jak znajdzie, to coś będzie. No, wyjdź stamtąd, Radek. Zoja weszła tam w te krzaki. Radek, wyłaź stamtąd, idziemy dalej, tutaj nic nie ma. Eee! Zoja, zostaw! Michał, yy, sarna jest zagryziona przez wilki. Słuchajcie, sarna jest zagryziona przez wilki. To tam uważajcie, nie?
Paweł, uważaj, bo mogą być wilki. Paweł, wolnij troszkę, bo Mirek utknął w tych tarninach. Dobrze, dobrze. W lewo, w lewo, chłopaki.
Daszbur, cześć Miłosz.
Daszbur, czołem, hej.
Mam tutaj obok siebie kolegę, którego zresztą znacie tam już z jednego odcinka, bo my polowaliśmy razem z Miłoszem na pierwszych łowach, yy, wczoraj na drugich łowach ziemi włoszczowskiej.
No, to nie do końca ziemi włoszczowskiej. To musimy uściślić. Są drugie łowy pod nazwą Sieć Ostatnią Trzej Królowie rozpinają po Dąbrowie. Ale to nie są ziemi włoszczowskiej, bo tym razem to było nasz, to był projekt już międzywojewódzki.
Aha.
Brały udział koła, koła, które polują i w powiecie włoszczowskim, ale i poza nim.
Aha, o widzisz.
To już był teraz, był to program, dosłownie program e, ponadwojewódzki, a jesteśmy teraz tutaj, no co prawda w Świętokrzyskim, ale dużo dalej, na kolejnym dniu tych polowań. W sumie to trzeci dzień tych wielkich łowów, co pokazuje rzeczywiście, że to są wielkie.
Tak. Więc zaczynaliście w sumie pierwszego dnia, polowaliście, yy, za, yy, po, powiedz po kolei po prostu, jak to wyglądało.
Może, po, może zacznijmy od, troszkę od historii, nie obraźcie się, że, że ale wam powiem, skąd to się w ogóle wzięło. Bo pomysł e, tych łowów powstał z rok temu.
Mhm.
Rok temu na Hubertusie Świętokrzyskim, a dokładnie na Hubertusie Włoszczowskim.
Mhm.
Wtedy się spotkaliśmy z kołami, że w zasadzie, że w zasadzie można byłoby zrobić coś, co będzie naszym takim wspólnym świętem, spotkaniem myśliwych lokalnych. I tak powstał pomysł, żeby zapolować coś na wzór Wielkich Łowów Puszczy Żagańskiej.
Mhm.
Jeżeli byliście, to wiecie, tam koła polują w bardzo podobny sposób, bardzo prosty, łatwy, koła spotykają się u siebie, każdy poluje we własnym terenie, w gronie, jakie sobie dobiera, a potem jest wspólne zakończenie, wspólne obuwanie króla polowania i cały ten ceremoniał. I tak też się stało. W zeszłym roku brało udział, jak się nie mylę, sześć kół łowieckich i około stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu, no, stu pięćdziesięciu osób.
Mhm. Około stu pięćdziesięciu.
Tak, tym razem e, inicjatywa się rozwija, już było nas ponad dwieście, dziewięć kół łowieckich się włączyło, pokład, jak widzieliście,
No tak, pokot w porównaniu do pierwszych łowów o wiele y, większy, y, tylko inny, dokładnie inny, więcej zwierzyny płowej, ale za to mniej dzika.
tak, inny. Mniej dzika. I zobaczcie, mnie, w ogóle prawie praktycznie bez lisa.
Tak, bez drapieżnika.
To pokazuje też, że prawdopodobnie wilki robią robotę z lisami.
Mm. A powiedz mi jeszcze, Miłosz, bo ty mocno działasz, masz tak samo zresztą twój, swój kanał na YouTubie, może powiedz tak samo, jeżeli ktoś się nie zna, a, żeby zapromować po prostu, że, że też...
<laughs> Zaproponować? Dobra. Miłosz Kościelniak, marszał Koło Łowieckie Jenot Częstochowa przede wszystkim, ale również kilka innych kół łowieckich, a rzeczywiście to, co pytasz, to jest Instytut Analiz Środowiskowych.
Tak.
Fundacja, która powstała po to, żeby pokazać, że myśliwi to nie są debile, to nie są e, tak, gumofilce, tylko ludzie, którzy są na poziomie i którzy potrafią o swoje walczyć.
<laughs> W cudzysłowie. Tak.
Bo do tej pory było tak, że myśmy dawali się do narożnika zapędzać i tam byliśmy takimi kozami ofiarnymi, bo myśleliśmy, że jak będziemy milczeli, to nas nikt nie dotknie.
Tak.
Tak nie, tak się tak nie jest. No i, i dzisiaj twardo walczymy o swoje na każdym możliwym polu.
I widzicie, moi drodzy, że mamy tak samo właśnie w swoich szeregach lekarzy, prawników, bo tak samo Miłosz na co dzień zajmuje się prawnikiem.
Ja jestem prawnikiem, tak.
Także to są ludzie, którzy po prostu są też potrzebni społeczeństwu, tak?
Nazwijmy wprost. Myśliwi Jako grupa raptem stu trzydziestu tysięcy osób ma zdecydowaną nadreprezentację w, w, wśród osób, które pełnią wysokie funkcje.
Tak, tak,
Prawda? Gdzie byśmy się nie, nie, nie spojrzeli, to tu jest myśliwy ważny, tam jest jakiś ważny myśliwy, ale wiecie czemu?
tak.
Bo my jesteśmy potomkami tych ludzi, którzy mają geny przedsiębiorczości, geny działania. Nie geny tych rolników, którzy chętnie spojrzeli na własny ogródek i dalej nie wychodzili z domu, tylko tych, którzy potrzebują działać. No i wcześniej czy później zostają myśliwymi. Nie dlatego, że to jest prestiż, tylko dlatego, że chcą robić coś ważnego, coś dobrego, no i to robimy.
Dobrze, Miłosz, dziękuję Ci bardzo, że powiedziałeś kilka słów. Zapraszam na tutaj życzyć smacznego na posiłek.
Czekaj, jeszcze zanim skończymy, to musimy powiedzieć. Dzisiaj mamy trzeci dzień tych polowań, bo tego wątku nie skończyliśmy.
Aha, okej. Okay. <laughs> Przepraszam.
Zaczęliśmy, spotkaliśmy się w czwartek.
Tak.
Od czwartku już była, było spotkanie, integracja. Piątek, nie, w czwartek tylko się zebraliśmy.
A w czwartek polowaliście na koguty, tak?
Daj, daj spokój, no bez przesady.
Aha, dobra. <laughs>
W piątek polowaliśmy na koguty. W sobotę było polowanie, na którym miałeś okazję, w którym miałeś uczestniczyć.
Tak. Tak.
I dzisiaj jesteśmy na, na trzecim dniu polowań, kontynuacja tego polowania w kole łowieckkim Gawron w Pińczowie. Także tutaj grasujemy trzeci dzień i już szt, tyle.
Niestety dzików nie za bardzo możemy znaleźć, ale mam nadzieję, że coś się może zmieni.
Ale fajnych ludzi spotykamy, jest to najważniejsze, że jest okazja się spotkać w dużym gronie, pokazać, że, że można robić po prostu coś wspólnie, nie?
Tak. Integracja. Dokładnie. Dzięki.
Wszystkich Was, mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy tam. Do dwór, cześć!
Dzięki, Miłosz. <laughs> Zaczęliśmy drugi miot, ogólnie mioty długie, no ale dzików brak. Gdzieś tam jakiś jeden pojedynek podobno był widoczny. A co to tam biegnie? Daniele? Co to jest? Daniele? Jakieś spore, nie? Eee!
No ja tak jestem dziesięć metrów od drogi.
Eee!
Mirek, Mirek.
Jeszcze nie doszłem do drogi.
Mirek, już idziemy?
Doszłem do rowu, no chyba potem jest droga, no to idziemy.
Kilka do przodu mocno, może coś będzie.
Naprzód, Zoja, naprzód!
A i zatrzymajcie się przed tą górką, wyrównamy. Szukam jakieś trzysta metrów przed sobą sobie. Na linii jest czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Mamy czterysta pięćdziesiąt do linii. Wchodzimy, wchodzimy.
Ej, gdzie? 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 Do tyłu! Sarna, zostaw Zora, zostaw, zostaw. Pięknie, chodź dalej.
My na drodze, na dużym lesie stajemy.
Ej!
Przy stadninie idę. Stadniny takie wszystkie stać, może gdzieś tu leżeć.
Przed nami chyba kolejny rogacz. Tak, kozy. No i tyle. Słabo, słabo. Tu następne sarny. Eee! Dzisiaj tylko połowa czarnego zwierza nie możemy znaleźć. Smutno. Bardzo smutno. Ej, up! Ej, up! Zoja fe! Zoja fe! Fe! Nie wolno, dobra fe! Fe! Dobre psy. Dzików szukać. Dzika szukaj. Ej, up! Sarny, znowu sarny. Wszystko sarny. Stańcie, dziki Zoja znalazła. Słyszycie?
Dobra, słuchajcie, ostatni miod, miod nadziei. Albo rozpaczy, tego nikt nie wie. Eee, ruszamy. No i co, zobaczymy, czy święty Hubert coś nam tutaj podarzy, czy myśliwi coś postrzelają, bo kurczę smutno tak, ani jednego strzału nie było oddanego. Nie tego się spodziewaliśmy tak naprawdę. No ale cóż, no tak to jest. Tak to jest właśnie z polowaniami, że nie zawsze coś się udaje znaleźć. Ruszamy. Ruszamy! Radek! Tutaj co jest ta dębina, byłeś z psami?
Dwa dni polowania. Yy, dzisiaj pusto. No pusto, nie udało się nic, ale dzisiaj podziękować serdecznie tutaj Darkowi, że przybyłeś na polowanie, że w końcu mogliśmy razem zapolować zbiorowo. I tobie, Michał, bo miałeś tutaj małe zawahania, <laughs> ale małżonka Wiola nakłoniła i chyba nie żałujecie.
Nie żałuję.
No nie.
Trochę pobiesiadowaliśmy w miłym towarzystwie, a pokot jak pokot, tak? Co?
Najmniej ważne.
Paweł, coś dodać?
Co ja mogę powiedzieć? Sezon się skończył.
Zakończenie polowania. Ja chciałem tutaj jeszcze podziękować Michałowi, bo w sumie to jest za jego sprawą, żebyśmy tutaj znaleźli i zobaczyli nowe łowisko. Zapolo- zapolowaliśmy w sumie w doborowym towarzystwie, bo można powiedzieć, że no same znajome twarze, tak? Także mi troszkę się zasypałem tak naprawdę, <laughs> bo biegłem.
Dobrze się wspólnie spotkać, nie?
Ale Michał, dzięki bardzo za zaproszenie.
Dziękuję również.
E, za rok zapolujemy na pewno w innym łowisku. Może nie tylko na dziki, a na coś innego tak samo.
Miejmy nadzieję, że u mnie jeszcze popolujecie.
No, my jesteśmy otwarci na propozycje, słuchaj, poznawać ludzi, wymieniać się, integrować bo i tak dalej. Także chyba to jest...
Im więcej, tym lepiej, oczywiście. Kwintesencja łowiectwa to jest polowanie zbiorowe, jakby na to nie patrzeć, nie?
Tak, to jest raz, chociaż dzisiaj tych warunków nie mieliśmy lekkich, bo cały czas sypało i ta pierzyna się rozwiązała.
Ale jest pięknie.
Aura jest piękna. No ale co, no tak to jest. No, po prostu tak to wyszło, że święty Hubert dzisiaj nas y, jakoś tam nie obdarował niczym i was.
Jelenie były, było dobrze. <laughs> Nie przesadzaj.
Nie, no zwierz był, zwierz był. Nie było tak, że było pusto, bo w każdym miocie coś się działo. W jednym miocie, w tym pierwszym, był znaleziony pojedynek. E, myśliwy widział tam na, na, chyba na flance bodajże, tak pies zaczął grać i e, po prostu wypchnęła e, Zoja chyba tego, tego dzika.
Tak jest.
Już nie wiem, który tam pies dokładnie, ale na pewno był dzik jeden, pojedynczy. Także e, dzięki jeszcze raz za zaproszenie.
Dziękuję również, Mirosław.
E, trzymajcie się, dashboard, kończymy.
Pamiętajcie, jak podkładaczy to tylko czarne duchy z nad Wisły.
<laughs> Dzięki.
Dzięki, Mirku.
Na razie.